Jest to góralski ubiór plażowy. Konkurencja jest strasznie prosta. Narobianie z drutem, plecenie na drucie.
Pomału jeszcze nie zaczynajcie, bo to jest na czas konkurencja, domy wam znak, będziemy liczyć czas.
Nie, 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 nie.
Ale jak już będziecie miały plecenie.
No i koniec, nie ma pracy.
Siadajcie, a reszta jeszcze do odczytu, jeszcze są ławki, to siadajcie i plecie.
Jeszcze tu jest ławka ze zadku.
Nie, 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 bardzo pięknie tam, żeby go widać było.
No. Kto się śmieje, to znaczy, że umie pleść.
Dziewczęta, macie 10 minut.
Kto się czerwieni, to pletło, ale głupoty.
Będziemy zaraz zaczynać. Syćkie mają już druty? Syćkie mają. To startujemy. Start, już zaczynajcie. Macie 10 minut.
No. No, widzicie? Pociąg do Poznania odjeżdża jutro o 19:02.
Pięknie pytamy może Juro, żeby tak przyszli, może się by się przypatrzyli, jak ta robota idzie, moglibyście się już tak bliżej przypatrzyć. Ja byście mnie mogli.
Jedna chce zbałamucić jury i podniosła spódnicę za wysoko. Co by patrzyli na pantalony. Można plotkować przy pleceniu, bo z reguły tak się robi. Samo swobodne zachowanie przy pleceniu to już jest coś.
Bardzo.
Można śpiewać, o właśnie, byłoby nawet zalecone. Teraz nie śpiewajcie, za chwilę dopiero.
Czasu macie dość dużo, bo za 10 minut to co po niektoro to i porę skarpetek uplecie to. No plecie pięknie równiutko.
A nie musicie zaś tak ściskać okropnie, mogą być rzodce. Jak widzicie, kłębka są równiutko naprzędzione.
Zamiast iść na dyskotekę, jakie to jest piękne spędzenie czasu w sobotni wieczór, plecenie szkarpetek. Co ty, Hela, na to? Trzeba się pleceniem zająć. No, tu jest jeden problem, spuściły się łoczka. Będziemy widzieć, czy wszystkie pochytają. No. No widzicie, czym się łodzić. No do sklepu, no widziałaś. Zapyskowanie tam o pierwsze miejsce w tym zielonej wizytce, tak? To psiklia będzie, na chłopie ani się nie zemsie śnią. Nie. Nie lepiej w trzeciej klasie siedzieć w innej szkole?
Ten mój kolega to telo dziewczętom do kucocy, a się im łoczka spuszczają.
Pojce, Władek, poposz. No, u tej to z nauką na pewno jest nie za dobrze, bo plecie jak sto skurczybyków.
Macie jeszcze dużo czasu, dziewczęta, dopiero 4 minuty minęły 10 sekund, także jeszcze upleciecie dość dużo.
Jest. A tu widzę u koleżanki, co minuta to łoczko chlust. Nie?
Nie.
Ale pletą.
Ale same bzdury.
Aha, pletą i no nie te, co przyjechał.
No teraz nagrywam. Ale tam nie leci.
A tam w kącie nie ma tam.
Łoczka mają być lewe i prawe.
Nie, wiesz co ci powiem, nie wiem, kiedy jest krajac jest.
No. Jak w takim tempie będzie zbyt krajać, to ci wystarczy tydzień.
Jeszcze półtorej minutki.
Można nawet na pamięć pleść, nie musicie patrzeć na to, co robicie. No, na mnie się popatrzcie. Ja kiedyś wygrał, a to dawno temu, mistera. Przypatrzcie się na jury, mrugnijcie na nich. No. Chrzestny Świder był, to jest jeden z nielicznych już ludzi na Podholu, co był na pierwszym święcie góralskim, tak? Przed wojną. Tamka na słupie wisiała kiełbasa i kieliszek wódki, a suścik zadkiem do góry po to wyszedł.
Jeszcze 40 sekund. Zaraz jak będzie 10, to będziemy odliczać.
Dopiero kręcą.
Dziewczęta, pomału cacy końcy, zaraz będę liczyć. Powiem stop, to odpalocie druty na kolana. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, stop! Druty na kolana. Koniec. Dziękujemy pięknie i teraz pytam jurorów, nie wiem, jak oni to będą, czy będą podchodzili, czy dziewczęta do was, to może przewodniczący jak zdecyduje, jak chcecie.
Zostałam upoważniona przez pana przewodniczącego jury, żeby powiedzieć. Dziewczynka z numerem pierwszym i tak po kolei wszystkie następne podchodzą do jurorów i pokazują, kielo zrobiły.
Pięknie pytamy, idźcie, pierwsza, druga, po kolei pokazujcie.
Numer 1. Jak widzicie, ma coś i do pokazania. Numer 2. Do pokazania ma mniej, ale idzie tak samo. Numer 3. 4 numer, no, to jest ta bajcerka, tak, ta co pyskowała. Numer 5. I no słuchajcie, widzę, że tam są takie momenty, że było więcej uplecione, a teraz jest mniej. 6, numer 7.
Francisku, patrzcie po dziewczynach, a potem będziecie pisał. Druga taka okazja będzie za rok dopiero. 8 numer. 9. 10. Numer 11 i 12. Ta to dopletła. 13. Numer. 14. Nie ma 14 numeru? To 15.
Ka reszta dziewczyn, podchodźcie syćki.
16 numer idzie. Numer 17. Aha, bo ja to też tak gadam jak dziewczyna z numerem 18. Od Krościanka. Z numerem 19. Tam było więcej uplecione, ale trochę rozpuściła. Z 20. numerem dziewczyna teraz. 21. numer. 22. I Sochołowa 20. numer 3. Witamy w jury panią.